Projektory na taśmę, tak jak mówiłem, pochodzą z, z kina Warszawa. No może nie całe, bo fragmenty niestety też musiały z Łodzi przyjechać. Niestety w czasie przechowywania tego sprzętu ktoś nam po prostu ukradł pewien, pewne <laughs> elementy i trzeba było je dokompletować. Zaczęło się w ten sposób, że nastąpił pozytywny zbieg okoliczności, zarówno po stronie infrastruktury, dostępności do lokalu, dostępności do sprzętu, jak i chęci od strony samorządowych władz miasta, tak aby to wszystko razem uruchomić. Gdyby któregoś z tych czynników zabrakło, to wiadomo, że klub filmowy by nigdy nie powstał. W zasadzie mieszanka różnych, różnych kin, które istniały tutaj na terenie, na terenie Trójmiasta. Fotele, które widzicie, pochodzą z kina Polonia, z Sopotu. Natomiast jeżeli chodzi o sprzęt kinotechniczny, nagłośnienie, faktycznie ono pochodzi z Warszawy. Część elementów no, jest albo istniejąca tutaj, jak, jak oświetlenie sali kinowej, jak elementy jej wykończenia. Ekran był nowy kupiony, bo wiadomo, w nowym miejscu, nowa geometria sali, jest wymagany nowy ekran. Tego się nie da po prostu przenieść. Ale staraliśmy się, aby projekcje odbywały się w miarę regula- regularnie, tak żeby widza przyzwyczaić do, do przynajmniej tych takich cyklicznych, codziennych projekcji. Na początku było bardzo ciężko, frekwencja była ograniczona. Wynikało to po prostu z tego, że miejsce to nie było jeszcze wypromowane. Natomiast w chwili obecnej mogę śmiało powiedzieć, że mamy frekwencję na poziomie innych kin studyjnych na terenie tutaj naszej aglomeracji trójmiejskiej. Ta szpula jest z literą G, jeszcze reszta napisu widać Goplana. Co tu jeszcze jest? To jest kino Bałtyk z Sopotu. Z kolei kino Fala. Oczywiście ja mam oso- osobiście ogromny sentyment do projekcji z taśmy filmowej. Jak dla mnie przynajmniej typowa projekcja no, nie może się obyć bez tego charakterystycznego terkotu, ale no mówię, no postęp jest niestety taki, że gdybyśmy zostali przy sprzęcie klasycznym, no za jakiś czas nie mielibyśmy po prostu co wyświetlać. Do ludzi wyjście z tego typu filmem, żeby zainteresować, sprowokować do dyskusji. W tej chwili już dyskusja często wychodzi właśnie poza, poza mury kina, przenosi się do internetu, ale nie zmienia to faktu, że są to tytuły, które po prostu, o których trzeba mówić.
Mhm.